Zapraszam na drugą część o słuchaniu. O książkach przeczytanych przez jednego lektora opowiadałam w pierwszej części. Ale
Ale jest jeszcze kilka inicjatyw, o których chciałabym Wam opowiedzieć. Pierwsza z nich to jest seria Mistrzowie Słowa Gazety Wyborczej. I to są książki adaptowane, więc nie ma tutaj każdego zdania, które zostało napisane, ale czytane są przez naprawdę wspaniałe głosy. No mój ulubiony to jest Gustaw Holoubek, doktor Faustus Tomasza Manna. Pan Gustaw Holoubek no jest naprawdę, był niestety, świetnym aktorem, jednym z najlepszych polskich aktorów teatralnych moim zdaniem. I przepięknie czyta tę książkę. Ja nawet pamiętam, jak zaczynają się poszczególne fragmenty, pliki na tej płycie. Jonathan Leverkin nie posyłał swoich dzieci do publicznej szkółki gminnej. Mimo że nie jest to cała książka, to naprawdę słucha się z wielką przyjemnością samego głosu pana Holoubka. Poza tym w tej serii ukazały się na przykład Wichrowe Wzgórza, czytane przez panią Annę Seniuk, Dziwne losy Jane Eyre, czytane przez Magdalenę Cielecką, Moskwa-pietuszki, czytana przez pana Wilhelmiego. Także wiele, wiele, wiele książek z klasyki literatury czytane przez najlepszych polskich aktorów. Bardzo Wam polecam tę serię, ale jednocześnie też nie rezygnujcie z lektury pełnych wersji książek. Ta seria Gazety Wyborczej jest adaptacją, ale w wykonaniu jednej osoby. Teraz pokażę Wam serię Biblioteki Bluszcza, która z tego co wiem wypuściła wyłącznie książki Joanny Chmielewskiej w interpretacji zespołu aktorów. To jest słuchowisko, więc też nie będziemy mieli pełnej wersji książki każdego zdania. To są dość krótkie lektury do słuchania, <laughs> ale są tak zabawne i naprawdę z wielką ekspresją wypowiadane słowa poszczególnych bohaterów. Ja bardzo lubię. Mam niestety tylko jedną płytę, czyli Klin, ale bardzo chciałabym posłuchać całej reszty. Wiem, że no plejada gwiazd polskich aktorów bierze udział w tym projekcie, więc na pewno warto posłuchać. No i pewnie sobie myślicie, no co jeszcze można dodać? No plejada gwiazd, mnóstwo aktorów, każdy bohater ma swój głos, no to już chyba więcej dodać się nie da. No i się mylicie, bo jest jeszcze coś takiego jak superprodukcja, słuchowisko, czyli głosy aktorów wspomagane jeszcze do tego dźwiękami, muzyką. I pierwszym takim audiobookiem, który przesłuchałam, było The Walking Dead, czyli horror na podstawie komiksu The Walking Dead. I pamiętam, że słuchałam tego audiobooka chodząc po Wenecji. I patrzyłam na Canale Grande, na tych wszystkich gondolierów, na te piękne w serduszka rzeźbione gondole i słuchałam o tym, jak zombie wyjadają ludziom mózgi. Naprawdę ciekawe doświadczenie, a sam audiobook jest bardzo dobry. Fanom horroru mogę go śmiało polecić.
Następną tego typu produkcją, jakiej słuchałam, była Gra o Tron i bardzo dobrze pamiętam, kto wcielał się w postać Tyriona Lannistera. Był to pan Jacek Braciak. Pamiętam to dlatego, że słuchałam tego audiobooka między innymi wtedy, kiedy chodziłam po Leroy Merlin w poszukiwaniu dodatków do mieszkania i słuchałam właśnie akurat monologu Tyriona Lannistera i minął mnie pan Jacek Braciak. Możecie sobie wyobrazić, co się wtedy działo w mojej głowie. Po prostu zamarłam, nie wiedziałam, co mam robić. Potem szukałam pana Braciaka po sklepie, chciałam mu opowiedzieć o tym, co mi się przydarzyło za jego sprawą, no ale już go niestety nie znalazłam. Niemniej tę historię zapamiętam na bardzo długo. Samo słuchowisko jest bardzo interesujące, świetnie aktorzy grają, naprawdę przyjemnie się tego słucha, mimo że nie znam się za bardzo na tym świecie i jestem po drugim odcinku pierwszego sezonu. No i ostatnie tego typu przedsięwzięcie, o jakim chciałabym Wam powiedzieć, to jest coś absolutnie niesamowitego, dlatego że szykuje nam się audiobook Biblii Starego i Nowego Testamentu. Fragmenty tego audiobooka można znaleźć na YouTubie i wiem, że twórcy zbierają fundusze na opłacenie tego projektu. Ja bardzo trzymam kciuki, zwłaszcza że te fragmenty, których można już teraz wysłuchać, zapierają dech w piersiach. Naprawdę jakość tego wszystkiego jest świetna i ja się nie mogę doczekać, kiedy będzie można posłuchać całości. Kto tam nie gra? Tam grają chyba wszystkie znane polskie głosy. Wielu też amatorów jest zapraszanych do tego projektu. Gorąco trzymam kciuki, żeby to wszystko udało się doprowadzić do końca. I zachęcam Was też do przesłuchania fragmentu, a może nawet wsparcia twórców. No i teraz to już chyba opowiedziałam o wszystkich możliwych słuchowiskach, audiobookach i innych eksperymentach. Otóż nie. <laughs> Jest jeszcze jedna sprawa, o której chciałabym Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że wytrwaliście aż dotąd, dlatego że to jest dla mnie coś bardzo ważnego, wyjątkowego. Chciałabym Wam opowiedzieć o moim ulubionym festiwalu. Możecie się zdziwić, ale Targi Książki to nie jest moja ulubiona impreza. Moją ulubioną imprezą od 2 lat jest Międzynarodowy Festiwal Sztuki Opowiadania, który odbywa się w Warszawie. To jest kilkudniowa impreza, na której można usłyszeć różne osoby z całego świata, które zawodowo, można powiedzieć, zajmują się opowiadaniem. Jeżeli kiedykolwiek myśleliście o tym, jakby to było spotkać Szeherezadę i usłyszeć wspaniałe historie z ust kogoś, kto naprawdę umie opowiadać i zaciekawia tak, że nawet odsuwa swoją groźbę śmierci o jeszcze jedną i jeszcze jedną noc, to to jest festiwal dla Was.
Ja trafiłam na ten festiwal w zeszłym roku zupełnie niechcący. Usłyszałam gdzieś chyba w radiu o tym, że może to być coś interesującego. I kiedy przyszłam na pierwszy spektakl, to zostałam na dwa następne. Atmosfera tam jest niesamowita. Przyjeżdżają na ten festiwal wspaniali ludzie z całego świata. W zeszłym roku można było posłuchać epopei Mame Alan po francusku, ale z symultanicznym tłumaczeniem. W tym roku było kilku opowiadaczy anglojęzycznych i na te przedstawienia się wybrałam. I chciałam Wam pokazać dwie płyty, które sobie kupiłam po ich spektaklach. Pierwsza płyta to jest Fire in the North Sky i to jest płyta z opowiadaniami z takiego eposu fińskiego, który nazywa się Kalevala. I pan Nick Hennesey, który opowiadał fragmenty tego właśnie eposu, robił to po prostu wspaniale. Niestety na tym festiwalu nie można nagrywać i bardzo żałuję, że nie mogę Wam pokazać choćby fragmentów jego wykonania. No po prostu siedziało się z zapartym tchem, paznokcie obgryzane, głowa sama się kręci, oczy wychodzą z orbit. Wspaniałe doświadczenie. Gdybyście kiedyś mieli okazję wziąć udział w tym festiwalu, no niestety to będzie dopiero za rok, bo ten festiwal odbywa się mniej więcej w listopadzie, to bardzo, bardzo polecam. Druga płyta to jest płyta Liberty Tree i to jest płyta z przedstawienia o Robin Hoodzie. Opowiadało tę historię dwóch opowiadaczy. Jeden z nich to Hugh Lupton, a drugi to już wspomniany przeze mnie Nick Hennesey. I tych dwóch panów, bardzo znanych w świecie opowiadania, opowiadało historię Robin Hooda, ale przeplataną historiami z trochę innych czasów. Łączyło te wszystkie historie to, że dotyczyły ludzi, którzy chcieli pomagać biednym, chcieli walczyć o równość społeczną i nawet pan Hugh Lupton po przedstawieniu wspomniał, że Janosik też wpisywałby się w tę historię. Chciałam się pochwalić, bo tę płytę mam z autografem. No i to tyle, jeśli chodzi o moje propozycje książek do słuchania, czy historii do słuchania. Starałam się wybrać różnorodne książki. Mam nadzieję, że Adrian znajdzie coś dla siebie i że zainteresowałam Was którąś z tych propozycji. Pozdrawiam, cześć!